Hej siemczku, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co dzisiaj mamy? Zestaw porwanie przez obcych za dwa i pół tysiąca, zestaw sprzętu porwanie przez obcych za dwa tysiące, człowiek ziutek za tysiąc osiemset, lewiatan za dwa tysiące, zestaw podróżnika za tysiąc dwieście, czyli Zorgoton i latający haratacz, sonda planetarna za tysiąc dwieście, kilof globalny za tysiąc dwieście, zimni znajomi za pięćset, kosmita za pięćset, samolot za trzysta, potrójne ryzyko za tysiąc dwieście, wyskok za tysiąc dwieście, wsad za osiemset, tablica za tysiąc dwieście, koszykarz za pięćset, fanatyczka za tysiąc dwieście, mistrz starć za tysiąc dwieście, maniacki kilof za pięćset, ostry ptak za osiemset, zestaw duch zespołu za tysiąc dwieście, jeśli mam lotnię, axo za tysiąc dwieście, bryne za tysiąc dwieście, toporolotl za pięćset, trójząb lazurytowy za pięćset, skalarek za pięćset, zestaw axo i bryne za dwa tysiące dwieście, strzelec brutala za osiemset, fennix za tysiąc dwieście, ciężkie haki za osiemset, goated za pięćset, kręcenie pochodniami za osiemset, miniskrzypeczki za dwieście, John Cena nadal w sklepie, Becky Lynch i Bianca Belair to samo, Tron Dziedzictwo nadal w sklepie, Marvel to samo. Ostatni wyskok nadal w sklepie, czyli rabuś, dzika karta, szkarłatna dowódczyni, karmazynowy elitarny, skomplikowana, abstrakt, rajdowa rozbójniczka, egzekutor mroku, egzekutor ducha, skoczek, złotko, uliczny napastnik, groźny graficiarz, ladako, nicpoń, as złoconych szubrawców, spięty na krótko, relay, renegat z mroku, kościogłów, ogończ, żarłacz wielkogłowy, zakochana folii. I nie mamy już dzisiaj Jujutsu Kaisen, także co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.